Dzień dobry, z tej strony wolontariuszka Szlachetnej Paczki. Jest może pani dzisiaj w domu? To super, to za chwilę do pani przyjedziemy.
Wolontariusze od samego rana dostarczają prezenty dla rodzin. Wśród osób, które otrzymało paczkę, jest pani Elżbieta i trójka wnuków. Mieszkają w niewielkim, skromnym mieszkaniu z małą kuchnią oraz pokojem. Do Szlachetnej Paczki zgłosiła ich szkoła, do której uczęszczają dzieci. Rodzina otrzymała artykuły spożywcze oraz przemysłowe. W darach znalazły się również prezenty dla dzieci.
No ja marzyłem o samochodzie, butach, flamastrach. Najbardziej to o samochodzie, żeby nim dużo jeździć. I udało się.
Dostałam też buty, rolki, kocyk i dużo innych miśków.
Czy spełniły się twoje marzenia w tym roku?
Tak.
No najważniejsze też były właśnie ubrania, kurtki, bluzy, buty. Dzieci się bardzo z tego cieszą, bo przebierają się, Zuzia właśnie rolki też ma, to już na lato. Ale tak ogólnie, no to zadowoleni jesteśmy bardzo z odzieży. To już po prostu się nie wyda na to pieniędzy.
A to sprawcy tego cudu. Należą do tysięcy darczyńców. Od samego rana uwijają się, aby paczka trafiła do rodziny jak najszybciej.
Jest dużo seniorów samotnych, którzy nie mają na kogo liczyć, więc jak najbardziej paczka tutaj robi cudowną pracę, że no jesteśmy w stanie dotrzeć do tych osób, tak? Gdyby nie paczka, też byśmy nie wiedziały, że jest tak duży ogrom osób samotnych bez pomocy.
Stawiamy przede wszystkim tutaj na żywność, bo to najbardziej jest chyba potrzebne rodzinom i o tym najwięcej piszą i mówią, że jest taka potrzeba.
No żywności nigdy nie jest za wiele, szczególnie takiej długoterminowej, którą sobie można potem otworzyć, ugotować, czy to jest makaron, czy to jest jakaś puszka, jakieś pulpety, zawsze się przyda.
Wszystkie rodziny z bazy Szlachetnej Paczki znalazły darczyńców. Dary trafiły do 19 rodzin z powiatu kutnowskiego. W pakunkach znajduje się dosłownie wszystko. Artykuły spożywcze, przemysłowe, a także odzież.
Nasi darczyńcy spełniają trzy kluczowe potrzeby, ale spełniają też marzenia rodzin i są to tak zwane upominki dla rodzin. Często jak jedziemy zawieźć paczki, to właśnie widzimy łzy i wzruszenie rodzin, gdy wyciągając z paczki widzą właśnie tego swojego misia wymarzonego czy jakąś swoją zabawkę. To jest coś pięknego.
Oprócz darczyńców w Szlachetnej Paczce działa też duża grupa wolontariuszy.
Bardzo spodobała mi się sama idea pomagania na Szlachetnej Paczce, więc postanowiłam, że w tym roku pójdę o krok dalej, zrobiłam odpowiednie kursy i przystąpiłam do Szlachetnej jako wolontariusz. Po prostu bardzo lubię pomagać ludziom i wydaje mi się, że tak przed świętami to jest idealny czas, żeby to zrobić.
Kiedy przychodzimy z paczkami, widać, że dajemy im nadzieję, że jest iskierka w tych ludziach, że jest radość i to też nam się udziela. Widzimy, jak te emocje się zmieniają z tych negatywnych na pozytywne. I my zostajemy z tymi emocjami na dłużej, często naprawdę na cały następny rok i to pozwala wracać i to pozwala się cieszyć tą pomocą kolejny rok.
Tysiące wolontariuszy, tysiące rodzin plus darczyńcy. Dla nich wszystkich to prawdziwy weekend cudów i finał długo wyczekiwanej akcji. W tym roku w województwie łódzkim paczki otrzyma 875 rodzin.
Dziękuję.
Dziękuję. Dziękuję.